Konkurs Dig.IT, jedna z bardziej wyczekiwanych dotacji dla przedsiębiorców dotycząca szeroko rozumianej cyfryzacji, została już ogłoszona przez Agencję Rozwoju Przemysłu. Konkurs Dig.IT skierowany jest do sektora MŚP, czyli w wielkim skrócie do firm zatrudniających poniżej 250 pracowników. Jeżeli chcielibyście Państwo złożyć wniosek, powinniście należeć do sektora przetwórstwa przemysłowego lub sektora usług produkcyjnych, przy czym Agencja Rozwoju Przemysłu wyraźnie wskazała, jak definiowane są te sektory. Jeśli nie jesteście Państwo pewni, czy spełniacie kryteria mikro, małych, średnich przedsiębiorstw, z chęcią pomożemy to ustalić. Przejdźmy do głównych zasad konkursu Dig.IT. Zgodnie z zasadami konkursu można sfinansować wdrożenie nowoczesnych technologii cyfrowych w procesach produkcyjnych, automatyzacji procesowej, a także implementacji rozwiązań opartych o big data, sztuczną inteligencję oraz cyberbezpieczeństwo. Minimalna wysokość dofinansowania to 150 tysięcy złotych, maksymalna 850, ale zwracam uwagę na to, że dofinansowanie może wynosić maksymalnie 50% kosztów kwalifikowanych. Jednocześnie grant nie może przekroczyć 30% średniej rocznej wysokości przychodów netto ze sprzedaży z ostatnich lat. Granty udzielane są jako pomoc de minimis i jest to refundacja poniesionych wydatków. Oznacza to, że najpierw ponosicie Państwo wydatki, a następnie Agencja Rozwoju Przemysłu zwraca je. Ważne jest, abyście mieli Państwo niewykorzystany limit pomocy de minimis w wysokości kosztów, które chcielibyście sfinansować. Za chwilę wytłumaczę Państwu, jakie są warunki udziału w konkursie Dig.IT, w tym warunki finansowe dotyczące tak zwanej dobrej sytuacji finansowej. Uzupełniająco do warunków, które już omówiłam, ważne jest, abyście mieli Państwo zamknięte co najmniej 5 pełnych lat obrotowych. Wspominałam już o tym, że należy posiadać niewykorzystany limit pomocy de minimis, który umożliwi realizację projektu. Nawiązując teraz do wskaźników tak zwanej dobrej sytuacji finansowej, Agencja Rozwoju Przemysłu wyodrębniła 3 wskaźniki, które należy spełnić w wartościach określonych na niniejszym slajdzie. Przy czym zwracam Państwa uwagę, że jest to pierwsza wersja konkursu. Kolejny planowany jest na czerwiec 2026 roku i możliwe, że wskaźniki wówczas będą inne. Budżet projektów możliwych do dofinansowania w konkursie Dig.IT podzielony został na tak zwane działania obligatoryjne oraz fakultatywne. Jeśli spełniacie Państwo warunki, o których mówiłam wcześniej, warto teraz spojrzeć na schemat budżetu projektu, który można sfinansować w konkursie Dig.IT. Wyróżniamy działania obligatoryjne oraz działania fakultatywne.
Działania obligatoryjne to nabycie i wdrożenie gotowych technologii cyfrowych do działalności państwa przedsiębiorstwa lub też zlecenie bądź zamówienie prac programistycznych w celu opracowania technologii cyfrowych. Działania fakultatywne możliwe są do sfinansowania, o ile nie przekraczają wartości 40% kosztów kwalifikowanych projektu. Są to szkolenia pracowników z wykorzystaniem nabytych technologii, nabycie niezbędnych środków trwałych, nabycie materiałów, środków eksploatacyjnych i innych produktów. Tak jak wspomniałam na początku, nabór rozpoczął się 3 listopada i będzie trwał do 21 listopada. Warto więc sprawdzić, czy spełniacie Państwa kryteria naboru oraz czy typ wydatków oraz poziom dofinansowania spełnia Państwa oczekiwania. Chętnie pomożemy w sprawdzeniu zarówno pierwszej kwestii, jak i opowiemy trochę więcej o tym, jak można w prosty sposób przeliczyć poziom dofinansowania i ile on będzie wynosił w praktyce już. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, Magda Adamczuk.